Włączy mi ktoś nutę? Włączy mi ktoś nutę, żeby, żeby, żeby miał nutę słyszeć, żebyście wysus- wysus- słyszeli nutę.
No dobra. No może. Nie, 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 śpiewaj.
Dobra, nie dodawajmy, bo to...
Dobra, śpiewaj. Was.
Dobra, czekajcie. Ja mam, ja mam całe trzy minuty śpiewać. Czekaj, czekaj, czekaj trzy minuty, to ja ten, to sobie przećwiczę na szybkości. Orus, pamiętasz ten trik, że jak się wystrzeli na ciebie ścia- y, strzałę, to się ma antylogout? Jakby tak ba Bartosia zrobić? A? Masz? Gdzie? Jest? Y, kordy, kordy, kordy. Widzę, widzę, widzę. O, czekaj, nie widzę. Gdzie to jest? O, widzę, widzę, widzę was. Idzie ten, idzie drugi, idzie drugi, idzie drugi, idzie drugi. Idzie Bartuś. Dobra, pomagam. Krytuję go z siekiery ciągle. O nie? No, y, zabudował się. Bartuś jest za tobą, Bartuś za tobą. Daję Bartusiowi antyloga chyba. pięćdziesiąt koksów. Wizarda bije. Dawaj go, dawaj go. Dobrze. Bije Wizarda. Dobra, dostał. Tutaj Drakulsan. Dobra, dostał, dostał, dostał. Ja go walę, walę. O, Don mi dał trzy czwarte serów na hita. Nice, ej, Drakulsan tu wszedł. Czekaj. Ukryta? Na stręczu. Dobra, dostał, dostał, dostał. Wróćmy Strange'a. O kurna, sypnąłem. Dobra, idę tam. Jack. Home. Orus. Ale też. Nic tam nie robię, ale też. Jakbyś mi dał wtedy przed chwilą itemy, to bym ci pomógł i byśmy go na łatwości. I byśmy ich na łatwości zabili. Mocno?
Dracula przy tobie jest. Dobra. Krystal tu jest, czekaj, ja wysadzę krystale, które będą. Kurna, krystal tam był. I co jakbym ja wziął parę krystali i bym ich zaczął wysadzać? Dobra, tylko że ja nie mam żadnego seta. Nie mam żadnego, zabrałeś mi. Ja mam tylko takiego do dupy, gdzie nie mam ty. Dobra. Ja tu jestem, ja tu jestem. Jestem w stanie wysadzić go. Tak! Ja widzę, ja go zabiję, ja go zabiję to kryształem. Gdzie mi jego itemy, gdzie mi jego itemy? Mam dwie części. O! Jak to? Chodź, chodź. A nie, dobra. Gdzie? Co? Jak ja go zabiłem? Co? I dobra, ja tu wywalam itemy. Wy... O! Ej, Drak Dracula zginął! Gdzie mi jego itemy? Gdzie mi jego trzy czwarte itemów? Mam seta, mam seta, mam seta, mam seta Drakuli. Nie mam żadnych refów, nie mam refów, nie mam nic. Ja nie mam leczenia, nic, nic, padnę. Nie mam itemów, nie mam... Dobra, biorę stręża jakiegoś. Sek, szybko, leczenie biorę. Dobra, idę, idę, idę. Nice, nice, nice. To ja, to ja, to ja. Serio? Serio? Coś tam ci mogę zaśpiewać. Czekaj, patrzę. To jest, ej, mam wszystkie itemy ich. Oni mieli cztery trzy. Czekaj, czekaj. Ej, czekaj, to... Mm. Nice, ej, nice, mega. Yy. Szkoda. Wiem. O. <laughs> O kurna. Gdzie on jest? Ja mam jego seta. Ej, czemu mi to jest so... Nie, ej, czekaj, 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 ja mu oddam itemy, czekaj. Ale czekaj, czekaj, czekaj. A gdzie jest Dracula? Czekaj, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij mnie. Ja mu oddam. Kaczorkowi oddawać, bo ja kaczorka itemy złapałem niektóre. Czekaj, czekaj. Czekaj, w E C mam. Przyjdzie?
Dobra, idę R T P K. Idę działkę, idę działkę. Tepaj do mnie, tepaj do mnie, tepaj do mnie, na działkę cię tepnę. Tepniesz kaczorka, bo ja tam mam owki wbija, więc już na luzie. Tepaj się do mnie, tepaj się do mnie. Ale nie zabijesz.